Proste, przyjacielu, przypomnienie. Dzień dobry w ogóle. Proste przypomnienie a propos twojej wolności. Tak, ja będę się wypowiadał na temat twojej wolności. Nagle niezgoda? Na całe życie wyrażasz zgodę na to, żeby ktoś rządził za ciebie. No ale teraz już jakby nie masz wyjścia. Musisz wziąć odpowiedzialność za siebie, przyjacielu. I to jest piękne. Ja ci tylko przypominam. Coś, co i tak już wiesz. Przypomnę ci taką prostą rzecz. Nikt nie ma nad tobą władzy. Żyjesz naturalnie, więc żyjesz w zgodzie z własną wolą. Nie pod czyjeś dyktando. To świadczy o tym, że jesteś żywą istotą, wolną, myślącą przy okazji. Rozumiesz? Wiem, że rozumiesz. Nawet jeżeli wydaje ci się to jakieś odległe. Banda krawaciarzy może sobie grać w Monopol i... Ale niech to będzie zabawa dla nich. Jeżeli będziesz brał realnie y, udział w tym, będziesz reagował emocjonalnie na to, że wchodzi jakiś przepis, że jakaś nowa ustawa, będziesz się dawał za każdym razem robić w konia, takimi chwytami jak obecnie mamy tematy zastępcze, wiesz, i tak dalej. Cały czas walka jest o jedno, o twoją uwagę. Bez twojej uwagi te małpy w cyrku nie istnieją. Bez twojej uwagi on ich po prostu nie ma. Za każdym razem, kiedy reagujesz w jakiś emocjonalny sposób, wydajesz w pewnym sensie pozwolenie na to, żeby mogli tobą rządzić. Rozumiesz to? Wiem, że rozumiesz. Przyjacielu, jak mówię, ja tu jestem tylko przypominaczem. I nie chcę, żebyś miał teraz do mnie problem o to, że co tu się kurwa wymądrzasz, pajacu na gumce. Ja już nie jestem tym pajacem na gumce. Nigdy mi to nie pasowało, rozumiesz? Nigdy mi nie pasowało, że ktoś za mnie coś. Weź za siebie odpowiedzialność. Przepraszam, że taki ton tego filmu dzisiaj, ale czas się ogarnąć po prostu. Nie macie dość hałasu, tego bałaganu po prostu, tego chaosu w głowach ludzi? W swojej rodzinie? W swojej rodzinie. Takie cyrki.
Powiedz o tym przyjacielu. Powiedz o tym do swojej żony, babci, matki, córki. Żyjemy po swojemu, bo jesteśmy wolni. To jest naturalne. Nie musimy sobie wywalczyć wolności. Jesteśmy wolni. Z natury jesteśmy wolni. I ja nie muszę walczyć o własną wolność, bo jestem wolny. Muszę sobie to tylko przypomnieć. I już nie biorę udziału w cyrku razem z tymi małpami w krawatach. Nie biorę z nimi. Nie gram w, te, w, w to coś. Krawaciarze, perukowicze, zwał jak zwał. Chodzi o tych samych ludzi. Ludzi, którzy sprzedali swoją duszę. Bo niewielu tam ludzi o dobrych oczach, czystych. Chociaż są przypadki. Ale im się to nie udaje, bo nie mają siły przebicia. Dlatego to nigdy nie będzie miało sensu. Prawo to my. Nie ma prawa poza nami, rozumiecie to? Nie ma, nie istnieje prawo poza nami. To jest tylko taka umowa, bajka. Bajka, na którą ktoś się dał kiedyś nabrać i za tym człowiekiem poszli ludzie. I dzisiaj cały świat uważa, wierzy w to, że jest podległy komuś. To nieprawda. To nieprawda. Jesteś wolnym człowiekiem. Nie ma takiej siły, która ma nad tobą władzę. Tylko nie reaguj. Żyj po swojemu. Żyj normalnie. Przepisy nie istnieją. Kocham cię, rodzino. Posprzątajmy troszkę po prostu. Będzie miło. Wszystkiego dobrego.